Dzień dobry, tu mama psychoonkolog i zapraszam dzisiaj na taką może mało psychoonkologiczną pogadankę, ale związaną z pandemią koronawirusa, może też tak nie bezpośrednio, bardziej z taką sytuacją, że wiele osób musiało przejść do pracy w domu i w związku z tym no, ma problemy związane z tymi, z tą nową sytuacją. Mam tu na myśli głównie problemy z przeprowadzaniem takich telekonferencji, bo teraz wiele osób musi przejść na system, gdzie komunikuje się właśnie przez telekonferencję, gdzie ma jakieś spotkania z klientami, z szefami, z kolegami, z koleżankami z biura. No i to dla wielu osób jest bardzo niekomfortowa sytuacja, dlatego w ogóle dla części osób to jest niekomfortowa sytuacja, dlatego że w ogóle nigdy wcześniej no, nie robiły tego, nie, nie, nie brały udziału w telekonferencji, rozmowa przez kamerkę jest dla nich stresująca, a część osób, mimo że jest jakby zaznajomiona z tym tematem, to wcześniej no, prowadzili takie rozmowy w biurze, gdzie mieli przy sobie wszystkie dokumenty, swoje biurko, ustawiony kadr, ustawiony program i jakby wszystko było no, wiadome i znane. No a teraz są zupełnie inne okoliczności, jesteśmy w domach i pracujemy w domach, ale prawda jest taka, że jesteśmy teraz w domach na izolacji domowej, część z nas nawet na kwarantannie i bardziej próbujemy w tej dziwnej sytuacji pracować, niż udaje nam się to tak zupełnie dobrze, bo to nie są takie same warunki i nie mamy takich samych warunków i możliwości do pracy. Większość z nas jest teraz z innymi osobami w domu, większość z nas teraz jest też z dziećmi w domu, większość z nas nie ma swojego biurka, takiego no, nowej przestrzeni, gdzie odcina się od życia domowego, tylko skupia się na pracy, tylko cały czas jest też w tym życiu domowym, jest też człowiekiem, nie tylko pracownikiem czy pracodawcą, czy, czy terapeutą, nie wiem, jakby tylko zawodowo, ale trudno jest się tak zupełnie w tym samym środowisku, w którym się żyje, odciąć się od tego środowiska i nagle no, obrać jedną inną rolę i tylko na niej się skupić. Nawet teraz, gdy dzisiaj nagrywałam ten film, to chciałam go nagrać na tle okna, ale <laughs> zobaczyłam w ostatnim momencie, że na balkonie naprzeciwko opala się moja sąsiadka w bardzo skąpym bikini. No i właśnie, no byłaby to jakaś wpadka, <laughs> bo pewnie na większość osób, zwłaszcza mężczyzn, patrzyłoby się na moją atrakcyjną, <laughs> opalającą się sąsiadkę. No i właściwie nie było nic by w tym złego, gdyby nie to, że to nie jest temat tego filmu. Znaczy, pośrednio jest, bo właśnie chciałabym dzisiaj skupić się i skoncentrować szczególnie na czymś, co bardzo wiele osób stresuje, a są to właśnie różne wpadki. Wpadki mam na myśli takie błędy, które robimy, jakieś niedopatrzenia, czy właśnie Yy, nieprzewidziane okoliczności. No właśnie. Po pierwsze, to są nieprzewidziane okoliczności. Warto zapamiętać to, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego skontrolować, nawet w warunkach takich biurowych. Yy, może się coś wydarzyć, yy, a co dopiero w warunkach domowych. To nie są idealne warunki do pracy i no, warto o tym pamiętać, że to, to nie jest biuro, to jest dom, który próbujemy przerobić na biuro. Większość z nas też teraz nie mieszka sama, mieszka z rodziną. Czasami ta rodzina jest duża, są dzieci, jest mąż, partner, są czasami starsi rodzice, rodzeństwo. No, te sytuacje domowe są bardzo różne. Wielu z nas też ma problem, żeby urządzić sobie takie domowe biuro, ponieważ po prostu nie ma tej prywatnej przestrzeni. No i tak, jak, jakby my możemy zrobić wszystko, co możemy, żeby się jakoś przygotować do tej sytuacji. Nie wiem, możemy się przygotować, no oczywiście tak mentalnie, możemy się przygotować, jeżeli chodzi o wiedzę, informacje, no po prostu tak zawodowo, profesjonalnie się przygotować. Nie wiem, możemy posprzątać przestrzeń, która myślimy, że będzie widoczna. Możemy sami się przygotować, nie wiem, ubrać, umalować, wymalować, <laughs> pomalować, nie wiem, uczesać. Możemy też ostrzec wszystkich członków naszej rodziny, poprosić ich o to, żeby no, zachowali jakby spokój, postarali się nam umożliwić pracę, no ale nie zawsze jest to możliwe, ponieważ no, partner może zapomnieć i nagle mu się przypomni albo poczuje, że chce mu się pić i pójdzie do kuchni i akurat przejdzie przez nasz pokój. I może być na przykład, no nie wiem, tylko w slipkach, albo może być taka sytuacja, że coś mu się przypomni i nagle zacznie do nas krzyczeć z innego pokoju. Pysiu, nie wiem, gdzie są moje skarpety, albo jeszcze gorzej, na przykład Pysiu, nie spuściłaś wody w toalecie i tak dalej, i tak dalej. No, są to żenujące sytuacje, ale no, zdarzają się. To samo, a nawet częściej dotyczy to dzieci, które no, zwyczajnie nie rozumieją, że mama jest w pracy i mama czy tata potrzebują teraz spokoju i gdy one potrzebują mamy i taty, mają im coś bardzo ważnego do powiedzenia pod tytułem konik pony potrafi wejść do pudełka, oczywiście zabawkowy, no to czują niesamowicie silną potrzebę podzielenia się tym z nami tu, teraz i natychmiast, a nie, że ta mama jest w jakiejś tam pracy i z kimś tam rozmawia, bo to jest dla nich zupełnie abstrakcyjne, bo mama jest w domu, a jak mama jest w domu, to mama ma być dla nich. Warto też pamiętać, że dla dzieci to jest wyjątkowo stresujący czas i one teraz bardzo, bardziej niż zwykle potrzebują nas i one po prostu na nas często wiszą bardziej niż kiedykolwiek, dlatego że po pierwsze nie chodzą do swoich szkół, przedszkoli, po drugie no, zmagają się z trudnymi wyzwaniami edukacyjnymi, edukacji samodzielnej, co jest dla nich no, trudne.
Po trzecie, nie widzą się ze swoimi kolegami, koleżankami, przyjaciółmi, nie mogą wychodzić na dwór, nie wiem, urodziny są poodwoływane, wszystkie zabawy, no po prostu dla nich to jest bardzo trudny czas. I w tym czasie wyjątkowo, wyjątkowo potrzebują nas i szukają kontaktu z nami bardziej niż kiedykolwiek, a my po prostu <laughs> jeszcze bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy się odizolować od nich, bo potrzebujemy się skupić na pracy, którą mamy wykonać. I to jest taki konflikt, ale konflikt, który no, nie ma dobrego rozwiązania, bo, bo to jest konflikt interesów, dwóch ważnych interesów i no, to, no, trzeba to jakoś uzgodnić, jakoś ustalić. Nie wiem, obiecać coś dzieciom, że jak skończymy, to się z nimi pobawimy i naprawdę się z nimi pobawimy, albo w momentach, kiedy jesteśmy wolni, warto na tym dziecku się skupić bardziej niż zwykle, porozmawiać z nim i jakby starać się mu no, pomóc przejść to, bo warto zapamiętać, że im dziecko jest bardziej takie angażujące i im bardziej się do nas, nie wiem, tuli, potrzebuje nas albo jest niegrzeczne, tym, tym bardziej nas potrzebuje. To samo z partnerami. Teraz może być dużo konfliktów i te konflikty no, mogą być takie, które wcześniej nie istniały, bo przebywamy z sobą tak długo. Warto też pamiętać, że pary, które uciekały od konfliktów, na przykład właśnie w pracę albo w przebywanie w innych pomieszczeniach, teraz nie mają takiej możliwości i trzeba się z tym skonfrontować i to jest ciężkie. No ale wracając jakby do tych wpadek przed kamerką, warto się zastanowić, znaczy przede wszystkim warto pamiętać o tym, że nie mamy odpowiedzialności za innych ludzi. Czyli, że jeżeli dziecko tu wejdzie, a my ostrzegliśmy dziecko wcześniej, a ono i nas nie posłucha, no to trudno, to nie jest nasza wina. Tak samo jeżeli partner, nie wiem, zapomni, mąż o tym, że mamy telekonferencję i no, coś powie do nas, czego nie powinien powiedzieć, tak by inni słyszeli, albo przejdzie właśnie niestosownie ubrany, albo w ogóle przejdzie w kadrze i nas no, rozproszy tym samym, no to trudno. No, powiedzieliśmy mu, a on, nie wiem, zapomniał, postanowił mieć jakiś inny pomysł, no i nie możemy czuć się odpowiedzialni za to. I warto o tym pamiętać, że żeby nie skupiać się na takiej odpowiedzialności za wszystko i wszystkich, bo nie jesteśmy w stanie i to zawsze wywoła w nas tylko i wyłącznie frustrację, bo odpowiedzialni możemy być tylko i wyłącznie za siebie. I no i tyle. Możemy się starać jakby być odpowiedzialni za otoczenie, ale nie możemy, nie będziemy żyli niczyim życiem i za nikogo nie będziemy żyli i za nikogo nie możemy decydować i stanowić. Więc ludzie żyją własnym życiem i robią czasami to, co się nam nie podoba. Tak jest po prostu.
Kolejną sprawą to warto się zastanowić, jakby to, co się wydarzyło, to jest jedna kwestia, ale drugą kwestią są nasze emocje na ten temat. Bo rzeczy nie są obiektywnie jakieś. Rzeczy często są takie, jakie, jakimi my je widzimy. Czyli to, że ktoś przejdzie i nam w kadrze i nawet będzie tylko w slipkach, no to dla jednych to będzie ogromny problem, o którym będą myśleli tydzień, a <laughs> dla innych w ogóle no, to nie będzie żaden problem. No i warto się zastanowić nad tym, dlaczego dla nas to jest problem. No prawdopodobnie chodzi o uczucia, że coś się w nas spina, czujemy się zażenowani, jest nam wstyd, nie wiem, wydaje nam się, że po prostu to jest tak głupia sytuacja, że teraz nikt inny nie będzie już o niczym innym myślał, tylko o tym, że ktoś nam przeszedł przez kadr. No i warto jakby to przeanalizować myślami. Po pierwsze, no i co z tego? No po prostu przeszedł. Po drugie, warto się zastanowić, bo za tymi emocjami kryje się pewna taka, że ktoś inny coś myśli. I nam się wydaje, że my wiemy, co ten ktoś inny myśli. A prawda jest taka, że on wcale tak nie musi myśleć, jak my myślimy, <laughs> że on myśli. Okej, trochę zakręciłam, ale mm, no warto pomyśleć na ten temat, że to ja tak uważam, że na przykład mi się wydaje, że to, że mój partner przeszedł, czy mój mąż przeszedł w slipkach, w kadrze, kiedy rozmawiałam z szefem, to jest koniec świata. Ale być może szefo, szef, nie wiem, nawet tego nie zauważył, albo zauważył, po prostu uśmiechnął się pod nosem, albo jemu się zdarzyło coś podobnego. No, jeśli, jeśli ta druga osoba myśli coś, to możemy też nawet zapytać. Po prostu powiedzieć, że o, przepraszam <laughs> bardzo za taką sytuację, no cóż, wydarzyło się. Mam nadzieję, że panu to nie przeszkadza i postaram się no, sprawić, żeby to się nigdy więcej nie powtórzyło, mimo że teraz już prosiłam, żeby się to nie, nie, nie zdarzyło, no ale niestety nie mogę skontrolować wszystkiego. No albo wraca, i wracamy jakby do tematu, albo jeżeli są to nasi znajomi, znaczy tacy koledzy z klasy, fu, z klasy, z pracy, to możemy też zażartować, nie wiem, zrobić z tego żart, bo jak my sobie z tego zażartujemy i my zrobimy z tego żart, no to jakby ten impact tego, że ktoś może nas wyśmiać, jakby spadnie, no bo sami się wyśmialiśmy, więc no po co już ktoś ma to zrobić. Więc możemy zażartować, nie wiem, o widzicie, co ja muszę znosić z tego faceta, który chodzi w tych y, slipkach codziennie. Oczywiście nie, nie, nie chcę, żebyśmy tutaj depry, deprymowali jakby tą osobę, więc możemy powiedzieć, że widzicie, co miłość robi z człowieka, ja kocham tego mężczyznę w tych majtkach. Trudno. <laughs> No i jak my się będziemy z siebie śmiali, to no, zabierzamy szansę wyśmiania nas przez kogoś. Bardzo ważne jest mieć do, do siebie i do innych dystans i nie przekładać pewnych rzeczy tak po prostu ogólnie, bo to nie jest to, że ktoś przeszedł nam, albo dziecko poprosiło o picie, albo dziecko przyleciało z konikiem pony i z płaczem. No to trudno, no jesteśmy ludźmi i takie rzeczy się zdarzają i każdy z nas jest narażony na takie sytuacje i nieważne jaką mamy pozycję, nieważne kim jesteśmy, to no warto pamiętać o tym, że to jest ludzkie i każdemu się zdarza i pomyśleć też, co, co my byśmy pomyśleli, gdyby ktoś tam przeszedł. No okej, pomyślelibyśmy śmieszne, prawda? Ha, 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 ha. No ale właściwie czy to jest złe? No nie. Czasami jest tak, że wręcz to wywoła naszą sympatię do tego człowieka, bo on się nam wydawał takim szefem, nie wiem, profesjonalistą, wydawało nam się, że jest groźny i nagle dowiadujemy się, że ma autystyczne dziecko. Albo że ma, no właśnie, opiekuje się jakimś, nie wiem, z pięcioma zwierzakami, które są ze schroniska i te zwierzaki na niego teraz akurat weszły, bo weszły do pokoju. No cokolwiek. I, a nawet jeżeli dowiadujemy się, że po prostu ma, ma żonę, która właśnie teraz w papilotach przychodzi, albo męża, który właśnie teraz przychodzi w slipkach się napić soku do lodówki, trudno. No po prostu ten człowiek, jeżeli lubimy tego człowieka i szanujemy go za jego pracę, to wydaje mi się, że nie przestaniemy go lubić tylko dlatego i nikt też nas nie przestanie lubić tylko dlatego, że właśnie no, jakaś nam się taka wpadka <laughs> zdarzyła, która jeszcze w dodatku nie była zupełnie z naszej winy. W ogóle badania mówią o tym, że jakby najbardziej lubimy osoby, które właśnie są dobre merytorycznie. Robią taki eksperyment, może nie będę się tutaj nad nim rozwodzić, można go znaleźć w, w książce Aronsona Człowiek istota społeczna, gdzie właśnie przeprowadzono badania i okazało się, że największą sympatią i największą wiarygodnością też cieszyła się osoba, która mówiła dobrze, merytorycznie i była mądrą <laughs> osobą, ale na końcu wylała kawę, czyli właśnie no, ta wpadka jej się zdarzyła. Także no, lubimy takich ludzi, którzy są prawdziwi i nie, nie wstydźmy się tego, że my też <laughs> jesteśmy prawdziwi. No, dziękuję i do zobaczenia.